50 million Americans suffer from arthritis, and osteoarthritis of the knee is the most common form, making it a leading cause of disability.
50 milionów Amerykanów cierpi na artretyzm, a zwyrodnieniowa choroba stawu kolanowego jest najczęstszą postacią, czyniąc z niej główną przyczynę niepełnosprawności. Kilka bodźców zapalnych leży u podstaw pojawiania się i progresji tej choroby, dlatego też różne pokarmy przeciwzapalne zostały poddane testom.
Several inflammatory pathways underlie the onset and progression of the disease, so various anti-inflammatory foods have been put to the test.
Truskawki obniżają poziom krążącego we krwi mediatora reakcji zapalnej znanego jako czynnik martwicy nowotworów, ale niekoniecznie przekładają się na poprawę kliniczną.
Strawberries decrease the level circulating in the blood of an inflammatory mediator known as tumor necrosis factor, but that doesn't necessarily translate into clinical improvement. For example, drinking cherry juice can lower a sign of inflammation known as C-reactive protein, but it failed to help with the disease.
Picie soku wiśniowego na przykład może obniżyć oznaki stanu zapalnego znanego jako białko C-reaktywne, ale nie pomogło z chorobą. Tylko chwileczkę, tu jest napisane, dostarczyło złagodzenia objawów.
But wait, it says provided symptom relief. Yeah, it did, but no better than placebo, meaning drinking it was essentially no better than doing nothing.
Tak, to prawda, tylko że nie lepiej niż placebo, co oznacza, że picie soku nie było lepsze niż nierobienie niczego. Wiśnie mogą pomóc przy innego rodzaju zapaleniu stawów zwanym podagrą, ale zawiodły przy zwyrodnieniowej chorobie stawów.
Cherries may help with another kind of arthritis called gout, but they failed when it came to osteoarthritis.
To samo z sokiem z owoców granatu.
Same with pomegranate juice.
Brak znaczącej poprawy w objawach, ale z drugiej strony brak też znaczącej poprawy mediatorów reakcji zapalnych, więc nie jest to zaskoczeniem.
No significant improvement in symptoms, but then again, no significant improvement in inflammatory mediators, so perhaps there's no surprise. But strawberries did decrease inflammation.
Truskawki natomiast zmniejszyły stan zapalny. Zobaczmy, czy faktycznie pomogły w randomizowanych podwójnie zaślepionych testach krzyżowych i rzeczywiście stwierdzono, że truskawki w diecie mają istotne działanie przeciwbólowe powodujące znaczne zmniejszenie bólu.
Let's see if they actually help in a randomized double-blind crossover trial, and dietary strawberries were indeed found to have a significant analgesic effect, causing a significant decrease in pain.
Na rynku dostępne są leki hamujące czynnik martwicy nowotworów, teraz dostępne za jedyne 40 tysięcy dolarów rocznie.
There are tumor necrosis factor inhibitor drugs on the market, now available for the low, low cost of only about $40,000 a year. For that kind of money, you'd want some really juicy side effects, and they do not disappoint, like an especially fatal lymphoma.
Za takie pieniądze chcielibyśmy naprawdę ciekawych efektów ubocznych i nie rozczarowują, szczególnie śmiercionośnym chłoniakiem.
I think I'll stick with the strawberries.
Myślę, że zostanę przy truskawkach.
One of the reasons we suspected berries might help
Jednym z powodów, iż mniemaliśmy, że owoce jagodowe mogą pomóc, jest to, że jeśli dać ludziom równowartość albo jednej szklanki jagód, albo dwóch szklanek truskawek dziennie, a następnie nakropić ich krew na komórki w szalce Petriego, widać znaczne złagodzenie stanu zapalnego w porównaniu do tych, którzy otrzymali jagody placebo.
is that if you give people the equivalent of either a cup a day of blueberries or 2 cups a day of strawberries, and then drip their blood onto cells in a petri dish, you can see a significant blunting of inflammation compared to those who got placebo berries. And note that the attenuation of inflammation got better with time.
Zauważcie też, że złagodzenie stanu zapalnego poprawiło się z czasem, więc najwidoczniej im dłużej się jada owoce jagodowe, tym lepiej.
So apparently the longer you eat berries, the better.
Czy są jakieś inne pokarmy, które zostały przetestowane w ten sposób?
Are there any other foods that have been tested in this way?
Naukowcy z Francji pobrali chrząstki przy operacjach protezy kolana, a następnie wystawili je na działanie koncentratów krwi ochotników, którzy zażyli potężną dawkę ekstraktu z pestek winogron i oliwek.
Researchers in France harvested cartilage from knee replacement surgeries and then exposed them to concentrates of the blood of volunteers who took a whopping dose of a grapeseed and olive extract and saw a significant drop of induced inflammation.
Zauważono znaczną redukcję wywołanego uprzednio stanu zapalnego. Nie było żadnych wcześniejszych badań testujących pestki winogron na ludziach na zapalenie stawów, natomiast ekstrakt z oliwek miał potwierdzone zdolności zmniejszania bólu i usprawniania czynności u osób cierpiących na zwyrodnieniową chorobę stawów.
There haven't been any human studies putting grape seeds to the test for arthritis, but an olive extract was shown to decrease pain and improve daily activities in osteoarthritis sufferers.
Czy to oznacza, że dodawanie oliwy z oliwek do diety może pomóc?
So does this mean adding olive oil to one's diet may help? No, because they used freeze-dried olive vegetation water.
Nie, ponieważ używano liofilizowanej wody z roślin oliwnych.
<laughs> That's basically what's left over after you extract the oil from the olives.
Jest ona w zasadzie tym, co pozostaje po wyekstrahowaniu oleju z oliwek. Są to wszystkie składniki rozpuszczalne w wodzie.
It's all the water-soluble components.
Innymi słowy, to wszystko, co jest w oliwkach, czego brakuje w oliwie z oliwek.
In other words, it's all the stuff that's in the olive that's missing from olive oil.
Jeśli dać ludziom prawdziwe oliwki, tuzin dużych zielonych oliwek dziennie, widać spadek mediatora stanu zapalnego, porównując stan przed i po.
If you give people actual olives, a dozen large green olives a day, you can see a before versus after drop in an inflammatory mediator.
A jak przedstawia się analiza używania samego oleju?
What if you look only at the oil? A systematic review and meta-analysis on the anti-inflammatory benefits of olive oil found there does not appear to be any.
Systematyczny przegląd i metaanaliza na temat przeciwzapalnych właściwości oliwy z oliwek odkryła, iż nie wydaje się, aby posiadała jakiekolwiek.
But wait, what about papers that ascribe remarkable anti-inflammatory effects to extra virgin olive oil?
Ale zaczekaj, a co z publikacjami, które przypisują niezwykłe działanie przeciwzapalne oliwie z oliwek extra virgin z pierwszego tłoczenia? Oto ich dowody na gryzoniach.
Here's their evidence on rodents. In people, extra virgin olive oil may be no better than butter when it comes to inflammation, and worse than even coconut oil.
Dla ludzi oliwa z oliwek extra virgin może nie być lepsza niż masło, jeśli chodzi o stany zapalne i gorsza nawet od oleju kokosowego. Czy powinniśmy więc pozostawać przy oliwkach?
So, should we just stick to olives?
Niestety tuzin oliwek dziennie może pochłonąć prawie połowę dozwolonego dziennego limitu sodu.
Sadly, a dozen olives a day could take up nearly half your sodium limit for the entire day. When put to the test, extra virgin olive oil did not appear to help with fibromyalgia symptoms either, but it did work better than coconut oil in alleviating symptoms of inflammatory bowel disease.
Podczas testu oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia nie zdawała się pomagać także z objawami fibromialgii, ale działała lepiej niż olej rzepakowy w łagodzeniu objawów nieswoistego zapalenia jelit. Niestety nie mogłem znaleźć żadnych badań testujących spożycie oliwy z oliwek na zapalenie stawów, ale chwileczkę, dlaczego ten filmik jest zatytułowany Oliwa z oliwek extra virgin na artretyzm?
Unfortunately, I couldn't find any studies putting olive oil intake to the test for arthritis. But wait, <laughs> why is this video entitled Extra Virgin Olive Oil for Arthritis?
Ponieważ jesteście gotowi?
Because, are you ready for this? It appears to work topically.
Wydaje się, że działa miejscowo.
A double-blind, randomized clinical trial of topical virgin olive oil versus a gel containing an ibuprofen-type drug for osteoarthritis of the knee.
Podwójnie zaślepione, randomizowane badanie kliniczne miejscowego stosowania oliwy z oliwek virgin kontra żelu zawierającego lek w rodzaju ibuprofenu na zwyrodnieniową chorobę stanu kolanowego. Tylko gram oleju, czyli mniej niż ćwierć łyżeczki, 3 razy dziennie, więc kosztowałoby to mniej niż 3 centy dziennie i zadziałało.
Just a gram of oil would be like less than a quarter teaspoon 3 times a day. So that would cost less than 3 cents a day. And it worked.
Miejscowo stosowana oliwa z oliwek była znacznie lepsza niż lek w zmniejszaniu bólu, a badanie trwało tylko miesiąc, więc może oliwa z oliwek z biegiem czasu działałaby coraz lepiej.
Topical olive oil was significantly better than the drug in reducing pain. The study only lasted a month, so maybe the olive would have continued to work better and better over time. What about the effectiveness of olive oil in controlling morning inflammatory pain of fingers and knees among women with rheumatoid arthritis?
A co ze skutecznością oliwy z oliwek w kontroli porannych bólów zapalnych palców i kolan wśród kobiet z reumatoidalnym zapaleniem stawów?
The researchers went all out, comparing the use of extra virgin olive oil to just rubbing on nothing, to rubbing on that ibuprofen-type gel, and evidently the decrease in the disease activity score in the olive oil group beat out the other.
Badacze poszli na całość, porównując stosowanie oliwy z oliwek extra virgin do nacierania się niczym, do nacierania się żelem podobnym do ibuprofenu i najwyraźniej spadek wskaźnika aktywności choroby w grupie oliwy z oliwek był lepszy od pozostałych.